Arktyczna oranżeria. To perełka z bonusem zarówno aktywnym, jak i pasywnym. Perełka pochodzi z arktycznej przyszłości. To jest troszeczkę mankament tej perełki, ponieważ żeby załatwić towary, trzeba się troszeczkę postarać. Jeśli jesteśmy we wcześniejszych epokach, trzeba będzie poszukać tych towarów pewnie gdzieś u handlarzy. Jest to też perełka dość spora, 7 na 7 kratek, 49 kratek to jest dość dużo miejsca w naszym mieście. Natomiast mimo tych trudności, czyli towarów z wysokiej epoki oraz sporej ilości miejsca, która ta perełka zajmuje, uważam, że warto się o nią postarać, ponieważ produkuje ona punkty rozwoju i to dość sporo, bo punktów rozwoju produkuje poza pierwszymi levelami produkuje tyle, jaki jest level tej perełki. Czyli po prostu mając na perełkę rozbudowaną na 20 poziomie, otrzymamy codziennie 20 punktów rozwoju. Dodatkowo oprócz tych punktów rozwoju mamy bonus do walk. Wprawdzie przeciwko jednostkom tylko z tej samej epoki, no ale generalnie walczymy z jednostkami z tej samej epoki, bo sąsiedzi są z tej samej epoki, na polach chwały, w wojnie gildijnej, generalnie prawie wszędzie mamy jednostki z tej samej epoki. Czyli wykonując po prostu walkę, nasze jednostki otrzymują szansę na zadawanie obrażeń w wysokości 150%. Ta szansa tutaj w zależności od rozbudowy perełki rośnie i tutaj im wyższy level, tym ta szansa jest większa. Ja arktyczną oranżerię mam już rozbudowaną na takim dość, dość wysokim levelu, 58, znaczy no dość wysokim, nie jest to jakiś strasznie wysoki. I przy tym levelu 58 daje mi codziennie 58 punktów rozwoju. Jest to sporo, można zainwestować w rozbudowę innych perełek, jest to dość spora pomoc. Oraz mam prawie 17, prawie 20%, 17,17% szans na to trafienie krytyczne. Dzięki temu, że mam tą perełkę, generalnie no prawie co piąte uderzenie jest z tym bonusem krytycznym. Bardzo to pomaga w walkach. Od czasu jak podstawiłem arktyczną oranżerię, naprawdę walki czy pola chwały, czy po prostu wyprawy gildijne idą mi zdecydowanie lepiej, czyli po prostu dalej dochodzę w wyprawach gildijnych oraz jestem w stanie zrobić więcej walk na polach chwały. Myślę, że pomimo tych niedogodności, o których wspomniałem, czyli trudność w zdobyciu towaru oraz spora ilość miejsca, jest to perełka jak najbardziej godna polecenia i powinna się, że tak powiem, pojawić w każdym liczącym się mieście.